Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Mechanika Nieba. Kolejny tytuł z serii Widok na nieznane, za które odpowiada wydawnictwo Kurc. Merwan, bo tak nazywa się artysta odpowiadający za tenże tytuł. Będziemy go kojarzyć za Imperium od wydawnictwa Centrala i chyba, przypomnijcie mi jeszcze jeden tytuł, który też się pojawił. A jeszcze niedawno sprawdzałem sobie dla pewności i uciekło mi z głowy, ale generalnie tak, będą to dwie pozycje, które do tej pory mogliśmy poznać i nie ukrywam, że nie były jakieś one wybitne. Po prostu fajne czytadło, przeczytałem, gdzieś tam umknęło mi to wszystko. Natomiast kiedy dowiedziałem się o mechanice nieba, stwierdziłem, że może być to ciekawe właśnie ze względu na historię, na te światy przedstawione w Widoku na nieznane, czyli pozycje z gatunku SF, które w sumie, jak wiecie, ja bardzo lubię. Kurc, tak jak wspomniałem, odpowiada za ten tytuł. Tak się nam prezentuje okładka z grzbietem oraz oczywiście jej tył. Opis dla Was, gdybyście chcieli. Możecie sobie od razu zerknąć. No i przejdźmy może do samej prezentacji. Przede wszystkim warto wspomnieć, że jest to klimat postapokaliptyczny, pokazujący tak to, co się gdzieś tam wydarzyło w latach wcześniejszych i jak żyją teraz nasi ludzkość przede wszystkim. I nasza główna bohaterka, którą tutaj <laughs> właśnie widzimy, tak ona się prezentuje. Ciekawa postać, nie powiem. Ma na imię, jak możemy tutaj zresztą zobaczyć, Aster oraz jest też postać Wallisa, który też jest tutaj jednym z głównych bohaterów, jakby nie patrzeć, choć może w którymś momencie dopiero zauważymy go bardziej, ale nie chcę mówić kiedy. Natomiast mówię, klimat postapokaliptyczny, ciekawy, bo inny. Apokalipsa kojarzy mi się z serią grową Fallout przede wszystkim, gdzie chyba najlepiej to wszystko zostało przedstawione, ale na pewno znaleźlibyśmy wiele innych tytułów, choćby nawet z takich świeższych, które na naszym rynku niedawno się pojawiały i tutaj mówię o Ombre od wydawnictwa Lost in Time, ale jeszcze inne pozycje byśmy mogli tutaj zapewne przytoczyć i one na swój sposób są troszeczkę podobne. Tutaj właśnie jest zupełnie inaczej. To jest pierwszy raz komiks w klimatach postapokaliptycznych, który pokazuje nam coś innego. I nie jest to złe, nie jest to błędem, bo warto wspomnieć, że studio Ghibli, czy Ghibli powinienem powiedzieć, i pan Miyazaki, no wybitna postać i te filmy w sumie wszystkie animowane, które wyszły spod tego studia. Ja nie ukrywam, że praktycznie obejrzałem każdy, może ostatnie jeden, dwa z tych, co czy tam trzy maksymalnie, a może nawet i nie, które wychodziły te wcześniej, te najnowsze, tak, z ostatnich lat. Mogłem gdzieś jeszcze nie obejrzeć, ale tak raczej byłem na bieżąco. Nausicaa, Laputa, Podniebny Zamek, przypomnijcie, jak on się nazywał, Hoharu, Hotaru, no i jeszcze kilka innych tych pozycji, ale wszystko to pamiętam. I wspomniane jest o tym, że właśnie jest jakaś, powiedzmy, inspiracja tym wszystkim tutaj i uwierzcie mi, zauważalne to jest. Nie wiem, na ile jestem w stanie wam to pokazać tutaj, przewracając te strony, ale przede wszystkim styl artystyczny troszkę właśnie taki, no, mówienie w lekką mangowość, że wchodzi, może nie jest też błędem do końca jakimś, ale też nie jest to jakoś bardzo eksponowane tutaj. Myślę, że ten styl na swój sposób ma swoją jakąś tą predyspozycję, jakoś się prezentuje i on jest poprawny. Fajnie wygląda, kolorystyka myślę, że jest dobrze dobrana do tego świata przedstawionego. Dominują kolory, które powinny, jeżeli ja w swoim rozumowaniu mam na myśli apokalipsę, ale też te niektóre, nawet choćby nawet tutaj widzimy pastelowe, też fajnie współgrają z tym wszystkim. I kiedy już cały ten świat sobie wyobrazimy, kiedy zrobimy z niego taki kolorowy, na swój sposób oczywiście, miszmasz ze wszystkimi tymi kadrami, tymi obrazami, które tutaj nam artysta przedstawił, tymi bohaterami, naprawdę poczujemy, że jest to właśnie apokalipsa w lekkim stylu od Miyazakiego. I tutaj to jest czuć. Nie jest to błędem na pewno, bo jest to powiew świeżości i ten powiew świeżości przede wszystkim mam na myśli jest związany z czym innym, bo sama historia, tak jak mówię, światy podzielone, jest jedno miejsce, epicentrum tej radiacji, tego wszystkiego, co się dzieje. No i właśnie nasza główna bohaterka mniej więcej w tym świecie musi żyć z wieloma swoimi przyjaciółmi, a nawet możemy użyć określenia rodziną. No i pewna nacja, nazwijmy to, pewne miasto, użyjmy określenia jak chcemy, które zwyczajnie chce wykorzystywać właśnie tego typu ludność, tego typu miejsca do tego, aby pod przykrywką ochrony zyskać od nich produkty żywnościowe. I tutaj zaczyna się dopiero tak naprawdę cała przygoda. Przygoda, która diametralnie zmienia naszą historię i skupia się na sporcie, dosłownie. Coś w formie zbijaka. A tak naprawdę właśnie nazywa się to mechaniką nieba. I to jest stosowane właśnie w tymże jednym mieście, gdzie jest to, nie wiem, owiane jakimś takim kultem, wręcz są ludzie tam gwiazdami, które mogą szczycić się sławą na swój sposób. Trochę to nietypowe i nie ukrywam, że mnie zaskoczyło, bo w którymś właśnie momencie komiksu, kiedy dochodzi w wyniku pewnych zdarzeń do tej sytuacji, że ten sport mocno zostaje tutaj wyeksploatowany i wyeksponowany przede wszystkim, historia się zmienia, ale zmienia się na tyle, że dalej nie gubimy tego klimatu niesamowitości, jaka tutaj zostaje przedstawiona, bo nawet te, nazwijmy to, mecze, które tam mają miejsce, nie chcę wam zdradzać, na jakich zasadach to działa, zmiennych warto dodać, pokazuje, że to dzieje się w tej apokalipsie, a szczególnie pod koniec, kiedy dochodzi do tej finałowej konfrontacji, naprawdę to czujemy, dosłownie i w przenośni też. I powiem, jakie to jest niebywałe, jak artysta potrafił w prosty sposób pokazać nam apokalipsę zupełnie z innej perspektywy. Nie walka codzienna o przetrwanie podczas głodowania i konfrontacji z jakimiś potworami, zmutowanymi zwierzętami i czym innym. Tutaj mamy pokazane to w lekkim sosie połączonym z humorem, sportem, a jednocześnie nie zapominamy właśnie o tych sceneriach wynikających z apokalipsy. I tutaj naprawdę świetnie to zagrało. To jest chyba jedno z większych zaskoczeń na koniec tego roku i ogólnie tego roku dla mnie, bo nie spodziewałem się, że mogę właśnie apokalipsę w taki sposób mieć przedstawioną. Nie brakuje tutaj ciekawych postaci, fajnych zwrotów akcji czasami, też i tych negatywnych złoli, takich, jeżeli niektórych możemy tak nazwać, oraz relacji międzyludzkich pomiędzy tymi najbliższymi, tymi bohaterami najistotniejszymi dla fabuły oraz drugoplanowymi. Naprawdę świetne zaskoczenie. Ba, powiem szczerze, no świetne do tego stopnia, że naprawdę ten komiks gdzieś wyrasta mi na jakiegoś faworyta do czegokolwiek. Holender, ale to była fajna i przyjemna przygoda z mechaniką nieba. Aż szkoda, że trwała, no nie powiem, że tak krótko, ale krótko na tyle, że przy jednym posiedzeniu praktycznie siadłem i przeczytałem, bo tak mnie wciągnęła ta historia i skupienie się na tych wynikach meczy, niekoniecznie piłkarskich. Także mechanika jak najbardziej na plus. Polecam zupełnie inne spojrzenie na apokalipsę, które może być też odebrane bardziej pozytywnie, z fajnym finałem, który ma motyw i takie Drugie dno, jak się okazuje, historyczne. Więc tyle z mojej strony, dziękuję Wam bardzo. Oczywiście gdybyście chcieli ten komiks nabyć, gdzieś tutaj w opisie znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie to zrobić. Zachęcam Was do tego. Tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Bardzo Was proszę, niewiele Was to kosztuje, mi pomoże. Subskrypcja oczywiście, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Bardzo Was o to proszę. Na tymczasem cóż, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!